Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywamy zwykłą grę Fortnite. No i co tam chcę dodać? A, zachęcam was do zasubskrybowania, polubienia kanału, w sensie polubienia kanału, co ja bredzę. Do polubienia filmu. No i oczywiście też, żeby odblokować następny odcinek, niech tu będzie z dwadzieścia łapek w górę. Yy, też wspomnę, że serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Subskrypcji, tak, subskrypcji kanału. I jeżeli chcecie wystąpić na odcinku, no to zaproście mnie do znajomych. Nazywam się Patryk pięć pięć lul, to nick. I tak sobie pogramy z parę gierek. Typa, typa, słyszę? Po co mi dwa łuki? Ej, forma reakcja. On jest u góry. A! Ajajaj. Słabo, słabo. Ale nie, ja go muszę porobić, no nie jestem taki noob. Dostał siedemdziesiąt dwa. No i mówiłem, że go porobię. Widzisz, wszystko, to wszystko dla was. To wszystko dla was. Jest tu coś? Nie ma. Wszystko dla was, ale ładnego hedzika mu sprzedałem. Napiszcie w komentarzu Pog, Pog Patryk i Z. <laughs> Musimy iść do strefki. No, możecie też w komentarzu napisać, jak się podoba wam sezonik. Ja go oceniam fajny, no nie powiem, że nie. Mi się podoba. To, to co jest? Podjeżdżamy typa. Ale samochody, mm, piękne.
Gdzie on jest? On jest tutaj pode mną. Albo tu. Czekajcie. Nie widzę go. Więc słuchajcie uważnie. A, na I Q porobione. Wiem, co zrobię. I Q. Patrzcie to. Zrobię go tak. Ale, ale... Co? Ale widzieliście to? Widzieliście, jak się pomylił typo? Kurde no. Debil. Znaczy nie, no to nie, nie. Tak naprawdę to Epic zrobił to, że superbohaterki białe nie mogą być i w ogóle, a tak naprawdę to ludzie to obeszli, bo widzicie, ten na przykład jest szary. Nie powinno tego trochę być. On ledwo co edytuje. Nie, i on, nie, on mnie przyjechał. Dobra, następna giereczka. Witamy, witamy w drugiej giereczce. Nie, w trzeciej. W trzeciej chyba. Nie wiem, nie wiem, później może sprawdzę. Zielone żywopłoty. Tak, zielone żywopłoty. Lecimy sobie. No, o wszystkim wspomniałem. E, właśnie. Jeszcze o jednym nie powiedziałem. E, moim marzeniem jest mieć tysiąc subskrypcji, co nie? No i dzięki wam może to się udać. Tylko wystarczy kliknąć czerwonym znaczkiem, żeby wszystkie powiadomienia o live'ach, o odcinkach przyszły do was. No i jeżeli będzie tysiąc tych subskrypcji, robię kod twórcy i będą customy, nie customy, wszystko. I to z widzami. Więc opłacałoby się chyba zasubskrybować, co nie?
Nie! Porobił mnie! Jaki żart! Tego nie... Następna giereczka, tylko tamta była niewypał trochę. Ale ta coś czuję, że tu może się... O nie, za szybko. Dobra, no to... A nie, w sumie dobra. Lecimy znowu na zielone. To jest moja ulubiona miejscówka chyba, wiecie? W ogóle planuję zmianę niku. Jakiś kreatywny. W sensie w, w tym. W Fortnite i w, na YouTubie, żeby były te same, żeby był rozpoznawczy, wiecie o co chodzi, nie? Nie, to ostatnio dzisiaj, kurwa. O kurde. Dobra, idziemy na ten dom, bo widziałem typa tam. Patrz to. Nie! Nie wierzę w to. Jestem słaby, tak. Ajajaj. Dobra, teraz bez cięcia lecimy do następnej gierki. A, jeszcze jedno ogłoszenie. Możecie mi dawać różne wyzwania. Ja je zrobię. Znaczy postaram się zrobić, tak? Nie obiecuję, że zrobię, tylko postaram się zrobić. Tele dzwoni, dzwoni, lecz głuchy sygnał tylko leci pomysł, akcja zjedzona. Nie wiem w sumie co mówić, wiecie? Muszę się teraz postarać trochę fragów zrobić. Nie, ja jestem słaby, no, ale nie wolno, nie wolno. Słaby to nie znaczy, że gorszy. X D. Kurde, ale nie lubię tej takiej ściany edytować z ukosem. Nie, zielony już nie, nie, dziękuję. Polecimy sobie na zalew.
Para. Jedna Ładnie śpiewa, co nie? Dobra, lecimy, widzowie, widzowie, lecimy. Pamiętajcie o tym, że dwadzieścia łapek w górę i odblokowujemy następny odcinek. Ka- na każdy komentarz odpowiadam serduszkiem. Tak, jestem tak miły. <laughs> Zrobiłem go na I Q. Ale to jest ten, co był u góry, co nie? Tak, to był ten, ale pogródź. To ja tego nie chcę. Przydałoby się ammo. O, wiedzia wiedziałem, że tu wejść. Wiedziałem. Ze mną to szczęście jest, mówiłem. Lecimy podjechać. Ale nie zginę już, na pewno nie. Haha. E, ale... Co? Nie, kończę, kończę nagrywanie. Idę do lobby, żegnam się z wami. Fajnie było nagrywać.